Cześć! Witaj na TripNavigo, miejscu, gdzie odkrywamy najpiękniejsze zakątki Europy i świata. Dziś zabieram Cię do jednego z najbardziej urokliwych miasteczek na Wybrzeżu Amalfitańskim. Poznajmy razem magiczne Atrani. Atrani to jedno z najmniejszych, ale najbardziej malowniczych miasteczek na słynnym Wybrzeżu Amalfitańskim we Włoszech. Leży w regionie Campania, tuż obok słynnego Amalfi, z którym niemal się styka. To jedyne miasto na tym wybrzeżu, które zachowało swój średniowieczny układ urbanistyczny niemal nietknięty. Z ciasnymi uliczkami, ukrytymi schodkami i białymi domami przylegającymi do skał. Nazwa Atrani prawdopodobnie pochodzi od rzeki Dragone, która przepływa przez miasteczko i według legendy miała być siedliskiem smoka. Po łacinie Atranus mógł oznaczać miejsce ciemne lub nawiedzone przez smoka. Inna teoria wiąże nazwę z etruskimi korzeniami osady. Miasteczko liczy zaledwie około osiemset mieszkańców, co czyni je jednym z najmniejszych samorządów we Włoszech pod względem liczby ludności i powierzchni. Pomimo swojego niewielkiego rozmiaru ma bogatą historię. Zostało założone już w czasach rzymskich jako osada rybacka i portowa, a w średniowieczu pełniło rolę rezydencji arystokracji z Amalfi. Atrani słynie przede wszystkim z urokliwego klimatu, braku masowej turystyki oraz spektakularnych widoków na Morze Tyrreńskie.
Serce miasteczka stanowi plac Piazza Umberto Pierwszego, otoczony kamienicami, kawiarniami i kościołem San Salvatore de Birecto, który był miejscem koronacji dożów Republiki Amalfi. To także idealna baza wypadowa dla osób, które chcą odpocząć w ciszy, z dala od tłumów i zanurzyć się w autentycznym włoskim klimacie. Dzięki swojemu położeniu i architekturze Atrani często pojawia się na pocztówkach i w filmach jako symbol romantycznych Włoch. Atrani pojawia się również w popkulturze. To właśnie jedno z miejsc, w których rozgrywa się akcja serialu kryminalnego Ripley produkcji Netflixa. Malownicze, wąskie uliczki i surowe piękno tej nadmorskiej miejscowości stanowią idealne tło dla tajemniczej i mrocznej atmosfery tej ekranizacji. Dzięki serialowi wiele osób po raz pierwszy odkrywa to niezwykłe miejsce, choć w rzeczywistości Atrani wciąż pozostaje cichym, nieodkrytym klejnotem Wybrzeża Amalfitańskiego.
Atrani warto zobaczyć nie tylko z lądu, ale też od strony morza. Prezentuje się wtedy zupełnie inaczej, jak ukryta perełka wciśnięta między skały. Można tu dopłynąć promem z dowolnego miasteczka na Wybrzeżu Amalfitańskim. To świetna okazja, by podziwiać tę miejscowość z nowej perspektywy i zrobić niezapomniane zdjęcia. Jeśli chcesz odkrywać więcej takich miejsc, subskrybuj tripnavigo kropka p l, zostaw komentarz, co sądzisz o Atrani i daj łapkę w górę. Po więcej podróżniczych inspiracji.